Oj. Siemaneczko, ziomeczki, tutaj to jest Alan. Tu jest Alan, a tam jest Kaspian. Pokaż się. No to siemanko.
Siema. Siemanko, robimy sztuczeczki.
Pierw ja. Widzicie to? Zamienili się miejscem na tu. Jak? A właśnie o tak. Teraz...
O tak. Teraz kolega zrobi to. O. To poszło źle. <laughs> Poszło nam źle. Bo źle to zrobiłem.
Dobra, teraz ten mały.
Ej, ja bym jeszcze musiałbym zrobić. O. O. Nie.
Fuck, failuję.
I proszę. Nie, bo on tak zrobił. Nic takiego nie zrobiłem. Dobrze, i możemy dzisiaj sobie porozmawiać o czymś innym, a nie dzisiaj o sztuczkach, bo już jeden film zrobiliśmy o sztuczkach. Może o czymś innym dzisiaj? Koledzy?
Tak, możemy. Jak ty myślisz?
No.
O drugiej wojnie światowej, co?
Nie, może zrobimy.
O, jakiś robił.
A co widzę chcecie? Może chcecie zrobić, żebym wam zrobił filmik z kolegą? O!
Śpiewaniu?
No!
Chodzisz ty w dupę.
Tak, pośpiewamy tu sobie, ja wezmę gitarę, zagram, a kolega i drugi kolega będziecie
Nie. Twój brat jakby już.
Kaspian będzie śpiewał, bo on to jest muzyk, daje czadu. Zapraszam Kaspian!
Jakie gitary?
Zapraszam Kaspian na scenę! Ja ci śpiewam, dawaj.
Nie umiem grać, śpiewać.
Wszyscy tacy są, wszyscy nigdy są, zawsze wszyscy są i tu taki grom.
Nie śpiewam.
I tak tu gram, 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 i tu.
Myślałem, że złom.
Wszyscy zło, wszyscy zło.
Wszyscy ziom, wszyscy ziom.
Wszyscy jesteśmy ziomy, tak robimy. A ten kolega to nudzi mu się, bo tak robi. Dlaczego ty taki jesteś, kolego? Co ty, co ty? Aj,
Wolę już ciebie nie słuchać, tylko robić.
Alan, ale ci pozwalam, wiesz.
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?
Moimi zabawkami się dziękujemy.
Bawi.
Na dzisiaj kończymy i drugi film zrobimy później.
Oj, a mogę zobaczyć samochody? Ej, pożegnaj się, pożegnaj się.
Pa!
Siemaneczko.
Siemaneczko.
Oj, do zobaczenia, ziomeczki, w następnym filmiku.
Tak.
Dawajcie łapki w górę. Nie łapki w dół, bo to nas nie motywuje. Tylko łapki w górę, subskrypcje.
Tak.
Chcemy mieć
Bombę!
w Akademii, cicho, w Akademii Magii, w jego tam śpiewaniu.
Ale teraz zaśpiewamy.
I no, lajkujcie, subskrybujcie, cześć. Ej!